czterdzieści trzy miliony złotych na innowacje w rolnictwie. W Podlaskiem ruszy strategiczny projekt Ekosystem Innowacji Dolina Rolnicza cztery zero, który połączy naukę, biznes i samorząd. Cel? Produkcja żywności funkcjonalnej, czyli takiej, która nie tylko odżywia, ale i wspiera zdrowie. Uczelnie z regionu przebadają produkty, pomogą w certyfikacji i patentowaniu, a spółka Dolina Rolnicza cztery zero zadba o promocję i rozwój marki. O szczegółach mówili podczas konferencji w Białymstoku przedstawiciele władz województwa i partnerzy projektu.
Dzień dobry Państwu. Temat niezwykle ważny. Świadczy o tym chociażby to, że dzisiaj jest cały zarząd województwa, który nie urlopuje. Szanowni Państwo, Dolina Rolnicza to jest ten podmiot, który jest dla nas taką płaszczyzną współpracy województwa ze światem biznesu, ze światem nauki. Jedną z pierwszych naszych decyzji jako zarządu województwa było usamodzielnienie spółki Dolina Rolnicza jako spółki w pełni samodzielnej, niepowiązanej z innymi podmiotami województwa podlaskiego i przekazanie jej w ręce fachowca, czyli pana konsula Andrzeja Parfiniuka, osoby niezwykle doświadczonej w wydatkowaniu i, i znajdowaniu funduszy europejskich. Dzisiaj jest pierwszy krok, pierwszy krok, aby ta spółka mogła tą współpracę prowadzić, aby mogła tworzyć produkty, które, my, które będą mogły być sprzedawane i promowane w Europie, ale także na całym świecie. Jestem przekonany, że tą umową pokazujemy, że województwo chce być województwem nowoczesnym, innowacyjnym. Nie czekamy, aż przyszłość do nas przyjdzie, tylko tą przyszłość chcemy sami tworzyć.
Podpisujemy umowę z Podlaskim Funduszem Ekosystem Dolina Rolnicza cztery zero. Szanowni Państwo, jest to partnerstwo Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego też również, ponieważ spółka jest własnością, można powiedzieć, organem założycielskim dla niej jest Urząd Marszałkowski i partnerami, którzy stanowią Politechnika Białostocka, Uniwersytet w Białymstoku oraz Uniwersytet Medyczny w Białymstoku. Szanowni Państwo, pan marszałek powiedział o krótko o historii, ja może troszeczkę więcej. Jak Państwo wiecie, wiecie, jest to pomysł jeszcze sprzed kilku, kilku lat, tak naprawdę zarządu kadencji dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnaście, kiedy rok temu władzę w województwie podlaskim przejęła obecna koalicja. Zastaliśmy sytuację bardzo niezrozumiałą, gdzie spółka tworzona była przez dwa podmioty, P K S Nowa i Wosir Szelment, a więc stacja narciarska razem ze spółką transportową. Myśmy to wszystko musieli naprawić. Wróciło to do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego i zostały zatrudnione kompetentne osoby. Następnie została przeprowadzona analiza w Departamencie Innowacji, która dofinansowała właśnie spółkę Środkami finansowymi z Unii Europejskiej, a mianowicie ponad czterdzieści trzy miliony złotych. Do tego oczywiście do, dołożył się samorząd województwa, dwa miliony siedemset tysięcy i dzisiaj spółka tak naprawdę może funkcjonować normalnie i normalnie funkcjonuje. A celem jej jest, kolokwialnie mówiąc, bo pewnie padnie tutaj dużo, dużo słów bardzo specjalistycznych, to powiem, jest jej, jej celem jest stworzenie systemu, w którym, w którym powstaną produkty żywnościowe lub produkty lecznicze, które, które będą stworzone przede wszystkim przez podlaskiego rolnika, wytworzone przez podlaskiego biznesmena i scertyfikowane i zbadane przez świat nauki również województwa podlaskiego. Dzisiaj to jest suma bardzo duża poniekąd, czterdzieści pięć milionów złotych, ponad czterdzieści pięć milionów złotych, ale kiedy stworzymy ten system, to, to, to wierzymy, że spółka będzie mogła w następnych kolejnych latach również korzystać ze środków unijnych, które są wręcz zasobne w, w tego typu kierunki wydawania środków finansowych. A więc gratulacje dla wszystkich i, i, i wierzymy, że spółka będzie sztandarową spółką województwa podlaskiego w, w obszarze innowacji.
Województwo podlaskie słynie z terenów rolniczych, z terenów rolniczych, które rozwijają się coraz bardziej. Te rolnictwo staje się bardziej przemysłowe, dlatego dzisiaj spotykamy się, aby rozmawiać o zdrowej żywności. Zdrowa żywność to słowo klucz. Musimy szukać takich rozwiązań, aby nasza podlaska, nasza podlaska żywność była po prostu zdrowa, żeby zawierała jak najmniej chemii. Wiemy, z czym się teraz borykamy, z jakimi problemami zdrowotnymi. Niestety jest to również pokłosie tego, że w naszej żywności jest coraz więcej różnych sztucznych środków. Dlatego cieszę się, że dzisiaj rozmawiamy o tej zdrowej żywności, rozmawiamy o badaniu, rozmawiamy o rozwoju razem z panem prezesem Parafiniukiem, razem z naukowcami, z państwem rektorami, bo nasza przyszłość to również nasza żywność. Jeżeli żywność w województwie podlaskim, żywność w Polsce będzie zdrowsza, to na pewno my jako mieszkańcy będziemy żyć dłużej i nie będziemy potrzebowali um, tak wielu interwencji lekarskich. Cieszę się, że ten projekt dzisiaj e, rozpoczyna się. Mam nadzieję, że to dopiero początek. Panie prezesie, życzę powodzenia, bo rzeczywiście wyzwanie jest duże, ale widzę dużą determinację w zarządzie województwa, ale również w świecie nauki, co jest bardzo istotne.
Panie pośle, panie marszałku, szanowni państwo rektorzy.
Krótko nie mogę w tym temacie niestety, ale muszę zacząć od jednej rzeczy, skąd się właściwie wzięło podejście, które my razem ze specjalistami, ekspertami przygotowaliśmy w ramach wniosku, który został złożony. Przede wszystkim uderzyło nas to, że w ostatnich badaniach na temat poziomu innowacyjności i przedsiębiorczości w kraju i w poszczególnych regionach, z tychże badań wyszło, że to jest naturalne, mamy czternaste, piętnaste miejsce, do tego się przyzwyczailiśmy, chociaż to nie jest dobre, ale gorszy był jeden efekt, mianowicie na jedno z pytań, dlaczego przedsiębiorcy nie inwestują w innowacyjność, odpowiedź brzmiała czterdzieści sześć procent nie potrzebujemy. I to było najbardziej zatrważające, czyli świadomość rozwoju, konieczności rozwoju jest jakby gdzieś nie wiadomo nieistniejąca i to było chyba kluczowe. Dlatego podjęliśmy to wyzwanie z partnerami, doskonałymi partnerami uczelnianymi. Do tego jeszcze jeden partner dzisiaj niestety nieobecny, ale Instytut Innowacji i Technologii Politechniki Białostockiej, czyli mający doświadczenie w tym już przenoszeniu na poziom czysto biznesowy, czysto gospodarczy <clears throat> rozwiązań zarówno naukowych, jak też unowocześnionych rozwiązań biznesowych, po to, żeby można było osiągnąć konkretne efekty. Te konkretne efekty to po prostu lepsze, lepiej prowadzone biznesy, nowsze produkty i to, o czym mówił pan poseł, związane bardzo często z tym, co w naszej branży, w naszej gospodarce jest kluczowe, czyli rolnictwo, żywność i medycyna. Te trzy obszary będziemy głównie wspierać i w nich poszukiwać najlepszych rozwiązań. <clears throat> Liczymy na to, że to nie jest wielki budżet. <clears throat> To rzeczywiście tą nadzieję na pewno myślę, że sprostamy tym nadziejom i tym wyzwaniom, żeby to był początek, ale chcemy przede wszystkim stworzyć narzędzia, które będą dawały efekt, bo tylko na efektach chcemy się skoncentrować i <clears throat> w tych trzech obszarach nazywamy się Dolina Rolnicza, ale tak naprawdę niestety z powodu takich, a nie innych rozdziałów środków unijnych nie mamy nic wprost dla rolnictwa, ale pośrednio to wszystko i tak będzie się koncentrowało na produkcji rolnej, bo wróci z lepszymi technologiami, z przyjaznym systemem certyfikacji, czyli pokazującym, czym się zajmie Uniwersytet w Białymstoku, pokazującym, że ten produkt, ten surowiec jest najwyższej jakości właśnie, przyjaznym, czyli nieuciążliwym, niekosztownym dla rolników czy producentów żywności. A, a na koniec z rozwiązaniami, nad którymi teraz już pracujemy. Uniwersytet Medyczny pracuje nad żywnością funkcjonalną leczącą czy wspomagającą leczenie insulinooporności, więc to jest konkret. Kolejny, zaskakujący dla mnie na początku, Politechnika Białostocka nad rozwiązaniem leczniczym dla cieląt, które dzięki temu mięso i mleko będzie znacznie lepszej jakości. I to są takie klasyczne, czy nie klasyczne, ale przykłady, które będziemy mogli zrealizować. Ja wracam do tego początku i tego niskiego poziomu świadomości o tym, czym jest innowacyjność. Chyba troszeczkę zakręciliśmy się w tym takim poszukiwaniu kosmicznych rozwiązań, jeśli tak mogę powiedzieć, aczkolwiek one też przegrywają na przykład w N C B I R ostatnio.
E, musimy wrócić do korzeni i powiedzieć sobie, czym jest innowacyjność. Innowacyjnie to inaczej i lepiej niż do tej pory. I każdego przypadku ta podstawowa definicja będzie dotyczyła. Jeżeli ktoś nam wykaże, że chce coś zrobić inaczej i lepiej przy pomocy nauki, to będziemy mieli efekt. I te efekty osiągniemy, pokażemy systemy, systemowo, jak takie proste narzędzia działają <clears throat> i dzięki temu potem będziemy mogli je skalować. I jedna zasadnicza jedna cecha naszego podejścia na koniec. Zbieramy ludzi i partnerów i administrację, która ma świadomość albo wie, że nie wie, że czegoś się nie da. I to jest podstawowe, że nie wie, że czegoś się nie da. I to jest podstawa naszego podejścia, więc wierzymy, że się da po prostu i trzeba tylko to zrobić. Mamy doskonałych ekspertów, specjalistów. Już prawie na pokładzie ruszyliśmy od pierwszego lipca. Podpiszemy dziś umowę i będzie, będzie, będzie bardzo, bardzo efektywnie. Co mogę obiecywać dzisiaj po swoich wszystkich doświadczeniach wieloletnich.
Szanowni Państwo, obecność Politechniki Białostockiej w projekcie Ekosystem Innowacji Dolina Rolnicza cztery zero bynajmniej nie dziwi. Jako uczelnia regionalna służymy przede wszystkim regionowi, nie tylko jako instytucja edukacyjna, ale również jako ośrodek innowacji, ośrodek, w którym opracowywane są nowatorskie rozwiązania służące regionowi, ale zwykle o znaczeniu ponadregionalnym. A innowacyjność mamy w swoim D N A. Do tego jeszcze nie bez znaczenia jest wieloletnie doświadczenie Politechniki Białostockiej we współpracy z przedsiębiorcami z regionu, również rolnikami, producentami żywności, ale też wieloletnia, bardzo efektywna współpraca z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku i Uniwersytetem w Białymstoku. Także potencjał uczelni, nasze doświadczenia są doskonałą podstawą do skutecznego, efektywnego realizowania tego projektu. Warto wspomnieć o tym, że Politechnika zajmie się takimi kwestiami jak integrujące działanie czy wykorzystanie narzędzi sztucznej inteligencji i żywność funkcjonalna na bazie regionalnych, tutaj dostępnych produktów.
W Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku zawsze mieliśmy, mamy i będziemy mieli marzenie, a w zasadzie plan, by wiedza ekspercka, możliwości uczelni medycznej z Białegostoku mogły być wykorzystane w jak najlepszym stopniu również przez podlaskich producentów żywności, przez przetwórców żywności. Szanowni Państwo, zawsze będę powtarzał, że ważne jest nie tylko to, by nasza podlaska żywność, która jest najlepsza, która jest najlepsza w Europie, nie tylko syciła, nie tylko nie szkodziła, ale byśmy także mogli przekazać nowym rzeszom konsumentów, że potrafi, że produkty żywnościowe wyprodukowane tutaj na Podlasiu, dzięki współpracy na przykład z Uniwersytetem Medycznym w Białymstoku przez naszych rodzimych producentów, mogą wywierać konkretne efekty prozdrowotne. Konkretne, a nie tylko postulowane, a nie tylko obiecywane, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Czas to zmienić, szanowni państwo, po to, by, byśmy my wszyscy, jako konsumenci, jako społeczeństwo, ale nie tylko my tutaj, jako klienci całego świata, mogli korzystać z produktów, co do których efektów zdrowotnych jesteśmy przekonani, dlatego że zostały one zbadane w odpowiednich warunkach. Jesteśmy w stanie takie badania efektów zdrowotnych, konkretnych efektów zdrowotnych podlaskich produktów wykonać. Temu służy również udział w naszym projekcie i szereg innych działań, w które jesteśmy jako Uniwersytet Medyczny w Białymstoku zaangażowani. Szanowni Państwo, to jest olbrzymia luka, jeżeli chodzi w ogóle o system całej europejskiej certyfikacji żywności, odróżnienia przez konsumentów tego, czym jest żywność, czym są suplementy. Naprawdę nasze społeczeństwo zasługuje na to, byśmy oferowali im wszystkim te produkty żywnościowe, co do których będą wiedzieli, jakie efekty będą rzeczywiście one wywierały na ich zdrowie. Jeżeli ktoś ma problemy z hipercholesterolemią, to niech spożywa taki produkt żywnościowy, co do którego zbadano, a nie tylko myślimy, że on wywiera efekty obniżające stężenie cholesterolu. Jeżeli ktoś ma problemy ze stężeniami, z podwyższonymi stężeniami glukozy, z insulinoopornością, to powinien spożywać taki produkt żywnościowy, który został zbadany pod tym kątem, a nie, a nie co do którego krąży legenda czy miejskie podania o tym, że on prawdopodobnie w tym kierunku może jakiś pomóc. I można by mnożyć te sytuacje kliniczne, można by mnożyć szereg innych jeszcze e, takich bardzo e, niezagospodarowanych przestrzeni, co do których my jesteśmy przekonani, że spożywamy określoną żywność, że ona wywiera jakieś efekty, tymczasem nie zostało to do tej pory, szanowni państwo, porządnie w dobrych, obiektywnych warunkach klinicznych zbadane. Cieszę się, że Podlaskie, Podlasie będzie tym regionem, w którym tego typu system produkcji, zbadania i później certyfikacji żywności będziemy mogli wdrażać w życie. Wszyscy na tym skorzystamy jako społeczeństwo, bo będziemy spożywali produkty znowu, będę to podkreślał naprawdę, o konkretnych efektach zdrowotnych, nie obiecywanych, konkretnych efektach zdrowotnych. Wszyscy skorzystają na tym, producenci i przetwórcy, bo wtedy ich produkty przechodzą do zupełnie innej ligi. Oni wchodzą na zupełnie inną orbitę, nie konkurują z innymi producentami podobnych produktów żywnościowych. Nie walczą tylko o lepszy smak, o, o pokazanie, że mniej szkodzą, że są bardziej ekologiczni, ale pokazują, że produkują żywność, która albo leczy, albo bardzo pomaga w leczeniu, albo, albo w leczeniu profilaktycznym. To ogromna różnica i uważam, że Podlaskie tę różnicę powinno wykorzystać, powinno Do tego pociągu wsiąść i z niego nie wysiadać, ponieważ zapewnia ono naprawdę zupełnie inne możliwości i e, ekonomiczne, ale też, co najważniejsze z naszego punktu widzenia, w zupełnie innym świetle stawia sytuację zdrowotną społeczeństwa, daje zupełnie nowe narzędzia do prowadzenia polityki profilaktycznej, do lepszego zadbania o nasze zdrowie.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło reprezentować Uniwersytet w Białymstoku w momencie podpisania umowy na projekt Doliny Rolniczej cztery zero, której jesteśmy partnerem. To ważny projekt dla regionu, ale to też kolejny pomost pomiędzy światem biznesu, pomiędzy nauką, światem nauki i otoczeniem społeczno-gospodarczym. Bardzo dziękuję panu marszałkowi, bardzo dziękuję prezesowi za zaproszenie do tego projektu, też Uniwersytet w Białymstoku. Postaram się wywiązać z tych naszych zadań jak, jak najlepiej. Uniwersytet w Białymstoku przede wszystkim zajmie się realizacją procesów certyfikacji produktów, tak żeby uwiarygodnić prawdę chyba, którą wszyscy znamy, że produkty z naszego regionu są najlepsze, że nie tylko to, że nie są szkodliwe, ale też mogą być prozdrowotne. I to jest główny element celu, ale później też próba wykorzystania tych elementów certyfikacji do poszerzania działalności Doliny cztery zero. Bardzo się cieszę z tej współpracy. Mam nadzieję na powiększenie możliwości realizacji zadań. Jesteśmy gotowi wejść w różne inne elementy badawcze, ale już dziękuję za, za to zaproszenie i mam nadzieję, że pomiędzy partnerami będzie element też ekosystemu.